Kto mnie ogląda, to wie. Byłem tu nieraz. Korzystając tylko z ładnej pogody, odwożąc swoją panią do domu, przyjechaliśmy sobie zobaczyć. Więc tak, ta przybudówka, gdzie nie byłem wtedy, wszystkie prawie okna otwarte. Pchnąć jest. Piwnica oczywiście zamknięta. I dobrze. Tam wiadomo co jest, ale jeszcze coś. To muszę pokazać tylko. Tamten wejdę. W tygodniu chyba. Patrzcie na to wyro. Kanapa beżowa, skórą obita. Z kajem. A teraz główny punkt. Czy dałoby się wejść tędy na ten daszek i przez daszek okno, drzwi do środka? Pewnie tak, ale po cholerę. Prędzej śruby odkręcić. Ty. A nie lepiej tu. Nie lepiej tutaj.
Mówi, że dzisiaj nigdzie nie wchodzisz.
Nie, Maruda mówi, że dzisiaj nigdzie nie wchodzisz. Ale tu do mnie samo mówi, proszę weź, odwiedź mnie, zaspokój moje żądze. No to jak nie mogę odmawiać?